Omówimy komunikat sprzedażowy na konkretnym przykładzie, żeby łatwiej Ci to było zrozumieć. Wyobraź sobie dietetyka, który sprzedaje 14-dniowy jadłospis za 69 zł. Przejdziemy sobie teraz przez cały przekaz tak, jak usłyszy go osoba po drugiej stronie, czyli potencjalny klient, na spokojnie i krok po kroku. Nazywam się Beata Wierzchowska. Jestem marketerką i przedsiębiorczynią. Mówią na mnie dobra wróżka od płatnych kampanii. Na co dzień pomagam biznesom rozgościć się w online'ach. Jestem założycielką agencji digitalowej adMate, gdzie łączymy praktyczną wiedzę o kampaniach marketingowych z zamiłowaniem do estetyki. Stworzyłam także Akademię Adsów, przestrzeń dla przedsiębiorców, w której uczę prowadzenia skutecznych kampanii na potrzeby marek osobistych i małych biznesów. Pamiętaj, że kampania tak naprawdę technicznie startuje w menedżerze reklam, ale tak w praktyce startuje w tym, co chcesz powiedzieć, do kogo i w ogóle po co. A jeśli to nie jest klarowne, to tak naprawdę nawet najładniejsza grafika, najlepszy landing page, najlepsza oferta nie dowiezie wyniku. Dlatego najpierw porządkujemy przekaz, a dopiero później przekładamy go na obrazy, czyli na kreacje reklamowe, a także teksty reklamowe. Pamiętaj, po pierwsze, jedna teza przewodnia, ta sama wszędzie. W naszym przykładzie z dietetykiem brzmiałoby to tak. Jadłospis 14-dniowy dla zabieganych, posiłki do 20 minut, normalne produkty albo łatwo dostępne produkty, lista zakupów bez liczenia kalorii. I teraz ważne, to samo zdanie czytasz w reklamie i jednocześnie na landingu sprzedażowym. Dodatkowo wideo może pokazać na przykład 3 krótkie przebitki, jakiś fajny kadr reklamy z tym tekstem, nagłówek na stronie też z tym samym brzmieniem i na przykład takie call to action, przycisk zaczynam 14 dni za 69 zł. Tak samo lub bardzo podobnie może brzmieć Twój nagłówek w kreacji reklamowej. Po drugie, w komunikacie sprzedażowym ważne jest to, żeby sprzedawać efekt po, a nie plik PDF. Tutaj bardzo, bardzo wiele biznesów ma z tym problem. I na przykładzie dietetyka nie sprzedajemy jadłospisu, tylko sprzedajemy ten stan po kupieniu, po zakupie jadłospisu, czyli dzięki temu wiem, co jeść, mam mniej decyzji do podjęcia po pracy, mam więcej energii. Na przykład możesz też nawiązać do zmiany wagi, bez głodówek, bez jakichś obostrzeń. Więc mówię tutaj w komunikatach reklamowych, uporządkuj jedzenie w 14 dni. Mogę tutaj dodać, że dostaniesz gotowe menu, szybkie przepisy, listę zakupów. Też zaczynasz bez aplikacji, bez jakiegoś specjalnego ważenia i restrykcji. Często jest też dobrze nawiązać do jakiejś sytuacji życiowej, na przykład Ania, mama dwójki, 14 dni na moim planie, na przykład minus 2 kg i koniec z wieczornym podjadaniem. Tylko pamiętaj tutaj, że te rezultaty rzeczywiście nie mogą być przesadzone i muszą być spójne z rezultatami Twoich klientów, więc to jest bardzo ważne, ale też fajnie, żeby to Sytuacyjnie ogrywać do Twoich klientów, czyli wiesz, w jakim oni są momencie życia i dostosowujesz ten komunikat sprzedażowy właśnie do tej osoby. Po trzecie, nazwij problem lepiej niż klient. Możesz tutaj na przykład odwołać się do jakiegoś Twojego doświadczenia, na przykład powiedzieć, że z konsultacji wiem, jaki jest największy problem takich osób jak Ty, moich potencjalnych klientów. Nie wiem, co gotować, wracam później i tak dalej, albo boję się efektu jojo. Więc tutaj też fajnie jest odwołać się do tego problemu, nazwać ten problem, to wyzwanie Twojego klienta. Możesz w tym komunikacie też przepleść jakiś na przykład wiadomość od klienta, klientki, oczywiście za jej zgodą, która będzie jakby dopełnieniem tego rozwiązania problemu. Numer 4, zasada KISS, czyli Keep it stupid simple. Co to znaczy? Upraszczaj do 3-5 sekund Twoje komunikaty sprzedażowe. To musi być maksymalnie jakby przystępne dla każdego, bez żadnej ekspertyzy. Ktoś, kto zrozumie Twój komunikat już 3-5 sekund od zobaczenia go po prostu w reklamie. Dobrą praktyką jest też to, żeby mówić do jednej osoby w komunikatach sprzedażowych. Zachować, jeśli chcesz budować oczywiście wokół swojej marki taki koleżeński ton, to zachować ten ton także w reklamach. Czyli na przykład piszesz, jeśli po pracy nie chcesz już myśleć o jedzeniu, weź ten plan. Otwierasz, gotujesz, jesz. Używasz takiego słownictwa, którego Twój klient używa. Jakby jesteś jednym z nich, jednym z tych Twoich klientów. Fajnie też jest na przykład na początku filmu przeczytać jakieś dwa krótkie cytaty z wiadomości, jakoś je zacytować, dzięki czemu ten język będzie taki zbliżony do Twoich odbiorców, a nie jakaś taka korpomowa, czyli jakieś eksperckie bla, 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 tak to można nazwać. Zwróć uwagę także na nazwę swojego produktu, bo nazwa i oferta też są obietnicą, czyli nie piszesz pakiet PDF 2.0 czy checklista PDF i tak dalej, tylko plan na 14 dni dla zabieganych. Jadłospis w 20 minut i ta sama fraza później ląduje w całej komunikacji, czyli nazywasz ten produkt też maksymalnie prosto, żeby on był korespondujący z tym, jakie wyzwanie rozwiązuje, żeby ktoś nie musiał się domyślać, co to w ogóle jest, albo też, żeby z kolei jakby nie spłaszczył wartości Twojego produktu, bo jeśli napiszesz PDF dla zabieganych, to ktoś sobie myśli, po co mi jest jakiś PDF, skoro mogę go wypluć z czata GPT. No a to już jest na przykład, nie wiem, jadłospis na 14 dni, więc weź pod uwagę, żeby ta nazwa Twojego produktu była też skorelowana z Twoją ofertą, ale także przyjemna i łatwo dostępna. Teraz jeszcze podsumowując, jak ten komunikat sprzedażowy składamy w całość. To jest taka, można powiedzieć, naturalna sekwencja dla Twojego odbiorcy. Ja to robię tak. Najpierw opisuję sytuację słowami klienta, czyli na przykład wracasz późno, nie wiesz co ugotować, potem znowu podjadasz wieczorem.
Potem rysuję obraz po, czyli masz plan na 14 dni, szybkie przepisy, listę zakupów, czyli coś, co jest tak jakby plusem dla tej osoby. No i następnie taka obietnica w jednym zdaniu z doprecyzowaniem w ogóle, dla kogo jest ten produkt. Dla zabieganych, dla mam, dla tych, którzy chcą jeść normalnie, dla tych, którzy chcą mieć spokój z pytaniem, co dziś na obiad i tak dalej, i tak dalej. I dodaję cenę 69 zł i zaczynasz już teraz. Dobrze jest też dodać jakiś jeden wiarygodny dowód, jakiś krótki screen z opinią, albo przed po, tylko uwaga na to przed po, nie dodajemy żadnych na przykład zdjęć sylwetki przed i po w kontekście jadłospisu, bo tutaj Meta może blokować reklamy przed i po, które na przykład dotyczą bezpośrednio wizerunku, ale tutaj ten tekst niech będzie taki bardzo, bardzo doprecyzowany, skupiony na Twoim użytkowniku. Może Ci w pisaniu tego tekstu pomóc ChatGPT, ale błagam, nie dodawaj pierwszego lepszego tekstu z czata GPT. Też raczej unikaj tego stosowania tych emotek na samym początku, jakby każdego akapitu, bo to jest wprost, no widać, że pisał to ChatGPT, więc spróbuj to dostosować do swoich odbiorców. Ten komunikat sprzedażowy jest bardzo, bardzo istotny. A jeśli szukasz partnera, dzięki któremu poukładasz swoją strategię i będziesz realizować kampanię Meta Ads, które efektywnie sprzedają, zgłoś się do adMate. Formularz znajdziesz w opisie. Dziękuję Ci za dziś i do usłyszenia w kolejnym odcinku.